Jeżeli chodzi o rynek mieszkaniowy, sytuacja jest w tej chwili zrównoważona. Dobra. To znaczy, powiedziałbym tak, no mieszkania może nie są zbyt tanie, ale symptomów baniek, nierównowag na rynkach nie ma. W tej chwili deweloperzy produkują mieszkania, produkcja jest rentowna, konsumenci kupują mieszkania zarówno za gotówkę, jak i biorąc kredyty. Obniżanie stóp procentowych przez bank centralny no, skutkowało wzrostem dostępności kredytów mieszkaniowych, no i oczywiście jest w tym udział banku centralnego.
Nabywcy mieszkań w Warszawie muszą być bardzo, powinni być bardzo zadowoleni, bo mają ogromny zasób do oglądania mieszkań, do wybierania zarówno z rynku pierwotnego, jak i wtórnego. W trzynastym roku ceny rosły, bo to był specyficzny rok dla Warszawy. Natomiast w tym roku te ceny spadają, więc jest jeszcze lepiej.
Niepokoimy się trochę o rynki nieruchomości komercyjnych, które od dwóch lat też obserwujemy. Wydaje nam się, że część deweloperów jednak no, zbyt optymistycznie oceniła chłonność tego rynku. No i obserwujemy rosnące pustostany i może to powodować problemy niektórych firm.